Przez kilka ostatnich tygodni coś złego się dzieje z Lejem.
Weeks, I don't know what's going on with Lahey, but he's starting to lose it. He's drinking a lot more, and today especially, he is fucking drunk.
Świruje. Chleje więcej niż zwykle, a dziś to się nawalił jak świnia i przegina pałę na maksa.
And you better watch it. He's starting to push my buttons, and that's not cool, because I'm not going to allow that to happen.
Chyba coś mu się pojebało we łbie i mózgownica mu siadła.
It's like he's got these things going on upstairs.
Nie.
George, thank God you're here. I need your help, bud.
George, dzięki Bogu. Musisz nam pomóc.
Somebody's got to be on duty here, George.
Ktoś musi stać na posterunku.
Who's the officer in charge, George?
No, kto stoi na posterunku?
Who's the officer in charge here?
I thought you were in charge, Chief.
Myślałem, że ty. Nie jesteś na służbie?
Why aren't you on duty?
I've always been on duty, George.
Ciągle jestem na służbie. Nie zszedłem z posterunku od dwudziestu lat.
Always. I haven't been on duty for twenty years.
Nigdy.
Never.
Ale z ciebie pojeb, Lej. Chodzi o to, że jestem mądry, ale jestem taki samo mądry.
I am smart, but I'm smart. I'm self-smarted, basically by myself.
Samoukiem jestem.
Basically from nature and smoking drugs and doing different things.
Uczyłem się obserwując życie, paląc jointy i tak dalej.
Self.
I've got a plan, all right?
Pewnie dlatego mamy plan.
It's called Freedom thirty-five.
Nazywa się Wolność trzydzieści pięć.
What's a Freedom thirty-five?
Co to jest?
You're not gonna believe this.
Plan doskonały.
You can do this, Ricky.
Poradzę sobie.
I fucking hope so, Charlie. Let's do a little test drive and get used to it.
Kurde faja, liczę na to. Zrobimy jazdę próbną.
Now, this is a little different than most transmissions.
Wóz ma swoją specyfikę.
Sure stop drive doesn't work with third gas.
Żeby ruszyć, wrzucasz trójkę.
Neutral is park, reverse is second.
Luz to opcja parkowania.
If you want to use reverse, put it in drive.
Wsteczny to dwójka, a gaz to wsteczny, jasne?
You got it? Yeah, I got it.
Tak.
And the accelerator sticks too, so be careful.
I pedał gazu źle chodzi.
Don't be afraid of it. You got to give it to me or it's going to stall.
Wciskaj do dechy, bo może ci zgasnąć.
I know how to drive, man.
Umiem prowadzić.
You also know how to be stupid.
Ale jesteś debilem, a ten wóz to mój dom.
Now don't make it fucking suck, because this is my home. Can't believe we did it.
Nie wierzę, udało się.
Might have a little situation here.
Co robisz?
Let's just...
Co się stało? Hol się zerwał.
What are you doing? What is it, Bubs?
Co kurde faja?
Holy fuck, those guys fuck up a lot.
Kurde, to oni wszystko spieprzyli. Bubbles gra w kosza tylko jak się maksymalnie wkurwi.
Bubbles only plays basketball when he's really pissed off and stressed out, so I knew it was a delicate like, situation that I approached, and, you know, I approached him like an adult.
Wiedziałem, że to delikatna sytuacja. Rozmawiałem z nim jak dorosły z dorosłym. Dlaczego pozwoliłeś, żeby się wszystko pojebało?
How'd you let things get so fucked up anyway?
Wiedziałeś, że jestem głupi.
You know, I can't do it, I'm stupid.
What the fuck did you just say to me, Ricky?
Co? Niby się przeze mnie pojebało?
How did I let it get fucked up?
Wsadź se robotę asystenta strażnika i kasę z opieki i nielegalne hipoteki i transakcje wiza i wszystkie inne pierdoły i wsadź sobie je tutaj.
You know what? You can take your assistant trailer park supervisor job and all your E I papers, illegal mortgages, job, and all the papers and everything up his arse, and he didn't even know what I was talking about.
Powiedziałem, żeby wsadził se tę robotę i wszystko głęboko w dupę, ale nawet nie zajarzył.
And then I said Julian left and it was his fault, and he still didn't know what I was talking about.
Powiedziałem, że Julian przez niego się wyniósł, ale nie czaił, o czym mówię, więc się wkurzyłem i odszedłem, odchodzę i chuj.
So I just got pissed off and I quit.
Oh, fuck, quit, I don't care.
Dobra, mnie to zwisa i powiewa.
But I can't give you vacation pay till we get paid.
Ale za niewykorzystany urlop ci wypłacę dopiero potem.
You know that. When we grow the dope and we harvest it, then we get paid.
Well, you can give me some chips in the meantime.
To daj trochę chipsów.
He owes me two hundred and sixty bucks vacation pay.
Wisi mi dwieście sześćdziesiąt baksów, więc pomyślałem, że mogę wziąć chociaż garść chipsów.
He won't fucking pay that, and so I figured a handful of chips wasn't too much to ask.